Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Forest. Jak zauważyliście, a widzicie teraz, prawda? Gramy od nowa. Czemu gramy od nowa? Dlatego, że wszedł nowy update i tutaj jest jakaś masa nowości. Tutaj miała wisieć lista pasażerów, ale już ją podniosłem, już wam ją pokazuję. To jest, o, to jest ta lista. To jest ta lista gości. Ja ją podniosłem sobie wcześniej, ponieważ nagrywałem już ten wstęp, tak jakby, do tego odcinka, ale zapomniałem nagrać obrazu. I tak, gramy od nowa, niechętnie się rozstałem z poprzednim zapisem, ponieważ zacząłem już tam robić fajne rzeczy, budować, rozwijać się pomału, uczyć się tej gry. Ale jako że w tym patchu weszło parę zmian, parę nowości, postanowiłem, że zagram od nowa. Ale ten odcinek, ta seria z The Forest będzie zupełnie inna, ponieważ po co mam biegać po bezludnej wyspie jako jedyny człowiek, skoro możemy grać we dwóch? Dobra, czyli tak jak wspominałem, jesteśmy dzisiaj we dwóch i tak będzie teraz cały czas w The Forestie. Cześć Leon, przywitaj się grzecznie.
Cześć, cześć.
No to chodź, to idziemy teraz na bezludnej wyspie przeżyć we dwójkę już.
My już trochę tutaj długo siedzimy, tutaj kanibale zaraz przyjdą.
No, spędziliśmy całe pięć minut w samolocie na osobności.
E, szybciej.
A co my tu mamy? Trzeba znaleźć jakąś fajną to miejscówę. To na pewno. Masz jakieś, Leon, propozycje?
E, nie mam minimapy, więc sorry, nie wiem, gdzie jest najmniej, najpiękniejszy krajobraz.
Ja też nie mam minimapy. Ja tylko stoję na kamieniu i obserwuję.
Wow, ale przepaść.
To co, Leon, robimy? Ciśniemy gdzieś?
Nie wiem, trzeba by pójść gdzieś sobie w głąb las, nie? I znaleźć coś fajnego.
No to tu mamy wioskę kanibali od razu, jak chcesz. Najlepsze na początek.
A, no to spoko. To dobrze, że jak umrzemy, to nie tracimy dużo itemów.
No, ja jestem ciekawy w sumie, jakbyśmy we dwójkę zginęli, co by się stało. Chyba koniec, nie?
No.
Chociaż nie, no bo tu jak jedna osoba ginie, to się spawnujesz zaraz.
Mhm, na, na, znaczy druga osoba może cię uleczyć, czyli pomóc ci wstać. Tak to respisz się na tym.
A to może się to, może się to nie skończy szybko.
Na, w samolocie.
Dobra, tu kamienie trzeba zbierać. Nie no, zrobimy sobie jakąś ba baziulę, nie?
Ej. Szkoda, że tutaj nie ma zejścia do tej, tej piwnicy. Do nich.
Nie ma?
No, nie ma nic, ale czaszka się przyda.
Jakaś biedna ta wioska. No właśnie, czaszki trzeba zbierać i liny. Dobra.
No, lina trzeba, trzeba, trzeba.
To będzie czacha? Czy głowa?
O!
Czaszka, patyki. Zbieramy patyki.
Jakieś nowe dźwięki. Czy albo to tylko u mnie.
Patrz ile czaszek, ale nie wszystkie można zebrać. Dobra. W ogóle...
Masz miejsca w eku.
W ogóle ten... Yy, pozmieniali i jak patrzałem na różne rzeczy, to na przykład katanę, żeby znaleźć katanę teraz, to trzeba chodzić po jakiejś jaskini i już nie ma katany przed jaskinią.
No.
Także bieda trochę. Nie no to zbieramy co trzeba i lecimy, nie? Chodź no.
No.
A słychać jak piszesz.
Sorki. Niestety muszę... Au, sorry.
Easy, easy, easy. No to dawaj, pociśniemy w głąb lasu.
Lecimy, lecimy. Ty, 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 ty.
Tu uważaj, bo tu jest dość duża przepaść.
O kurde.
Nie no, ale to wykorzystajmy logikę tej gry i ciach.
Bugi gry. Oj! Ty, Ada.
No, to, tobie coś nie wyszło.
No niestety.
Nie no, to ogólnie to mamy las.
Króliczek! Zabiłem królika. Mm.
Mięso przynajmniej będzie. Właśnie, nie, zrobi, nie zrobiliśmy sobie znacznika, gdzie jest samolot, to szukanie go później może być trochę uciążliwe.
Jestem...
A w ogóle, czekaj, bo jest ta lista gości, tak? Znaczy gości, lista pasażerów. Jeden jest podkreślony, no mam to w ręce teraz.
Jest?
I mamy zero na czterdzieści pięć tak jakby odnalezionych. I zgubiłem cię, o, dobra.
Mhm.
Paszporty są... Jest jakiś...
<gasps> Shop! A, shopie! Mam shopa.
Shop sracz. Masz shopa?
Ty patrz, mam, mam skórę shopa, co ja mogę z nią zrobić? Nie, to jest głowa.
Nie masz skóry, masz jego głowę. Dawaj głowę.
Nie chcę jego głowy.
Ja wezmę. Zostawimy sobie na pamiątkę. Chodź, znajdziemy jeszcze jakiś fajny teren może na tą chałupkę. Tu coś jest? Nie. Ciach. Ciach.
Ej, sarny.
Dobra, wyrzuciłem głowę i muszę...
Ja nawet nie wiem, jak się te znaczniki robi.
No ja się dzisiaj nauczyłem. <laughs> Są jakieś stick markery?
W ogóle jestem murzyn, jestem murzynem, tak? W białej koszulce.
Nie, jesteś Chińczykiem. Albo to nie jest nawet Chińczyk.
Jak to? Ja widzę siebie w białej koszulce.
No bo masz białą koszulkę, ale jesteś y, taki dość, no, normalny.
Ty jesteś w takiej wojskowej.
No, no to akurat też widzę.
No to dobrze, myślałem.
Ja jestem niewi- niewidzialny, bo jestem w moro.
Kurde, to nic nie ma ciekawego.
Nie no, musimy znaleźć... No. Jakiś lipny na razie ten. Mm.
Grasz na jakich, na jakichś tych e, specjalnych e, filtrach?
No właśnie nie, na razie siedzę na zwykłym. No zwykłe też są fajne.
Ładnie to wygląda.
O, to jest...
O, ty, jeziorko. Trująca ta woda, czy nie?
Teraz cię zgubiłem cię. Mm. <laughs> Wiesz, gdzie jesteśmy teraz?
Ej, jednak trująca woda. Słucham?
Gdzie ty jesteś, bo cię zgubiłem.
Tu.
O.
Ej, kanibal, kanibal, za tobą!
A wiesz co jest, wiesz co jest za mną?
A, kurde.
Tu, gdzie miałem bazę na singlu.
A, widzę.
<laughs>
Ej, kanibal idzie za nami. Dobra. O, już idą.
Dobra, co robimy? Walczymy z nimi? Trzy są.
Umyj się najpierw.
Dobra. Już jestem czyściutki.
O.
Nie, one uciekną chyba. Ile ich jest? Raz, dwa, trzy.
O kurde, dobra, spiernikamy.
Tam cztery, piąty, szósty, siódmy. Nie no, nie damy rady na siedmiu.
Spiernikamy, spiernikamy. Ale ja chcę to!
Ała! Ty, i mnie biją.
Dawaj! Dawaj, dawaj! A jaka akcja?
No. Dawaj, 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 dawaj.
Ej, nie mam picia. Czekaj, muszę się napić. A, biegniemy!
Dobra.
W stronę słońca!
Tu bokiem się szybciej biega, nie?
Wiem, wiem. Ej, tu plaża jest. Ej, tu będzie lina.
Ja mam dwie liny już. Musimy znaleźć miejsce na dom, Leon. Bo by się przydało już zacząć budować dom, osadę pomału.
No. Tu są te, te kontenery.
A w kontenerach są komputery. <laughs> No?
A? Działają? Gramy sobie w Minecraft?
Nie.
Hmm.
Nie działają.
Się zmęczyłem.
Yy, woda, dobra. Trochę słabo u nas z żywnością. Trzy sody, ciastko.
E, czemu nie działa? O. Terere, eksploduje.
Nie, nie klikaj ten <laughs> ataku, jak odminimalizowywujesz, bo już mnie zabił. Znaczy no zabił, uderzyłbyś mnie. W tych kartonach masz komputery.
No wiem właśnie. To jest flara? To jest flara. Myślałem, że to dynamit, szkoda. O, komputer.
Kartony latają. O, monetki.
Kasa, kasa, kasa.
Mon Ciach, kamień. W tym masz jak coś, yy, te.
Po co mi te piłki? O, batonik.
To jest flara. W tych pudłach, takich yy, chudych, mniejszych takich, z F-ką, masz komputery pochowane.
O, fuck, faktycznie.
To tyle to zdążyłem już ogarnąć <laughs> przez to, co grałem.
A, to żółwie.
O, i żółwie, to żółwie też trzeba zabić, żeby skorupę wziąć.
Ej, mi...
I coś nie działa.
Bijemy żółwie. Lol, raz uderzyłem żółwia i go zabiłem. Weź ten, Leon, tą skorupę.
Nie chcę głowy.
Bo ja nie mogę.
No.
Ile żółwi w ogóle?
To masz pełno już?
No, jedną skorupę można podnieść.
Mm. Ej, kurde, już noc zapada, nie?
Dobra. Tutaj mięso jest, jakbyś chciał jeszcze. Tu. Bo ja już nie mogę podnieść.
Nie, dobra.
Noc zapada, to musimy znaleźć to miejsce na bazę. Gdzie idziemy bazę robić? Do lasu chyba, nie?
No, to jakąś, jakąś taką ten... Um, taką jakąś fajną też, yy, taką zapadnię, nie wiem, coś, jak coś tam było.
No to chodź, idziemy do lasu, biegniemy i zobaczymy. Na pewno się coś znajdzie.
Tu są te.
Tu są komputery, masa komputerów jest.
Ej, tutaj jest ten X-Respawn, patrz, patyczek.
To zniszczymy to.
O.
Tu też są chyba, ale tego się chyba nie da zniszczyć.
Totem.
No. Ptaka zabiłem w locie. Ale coś z niego...
Po co nam te komputery w ogóle?
To, co z niego wypadło, to zniknęło.
Leki! Ej, weź leki.
Wziąłem, wziąłem.
O, dobra. Ej, bo już jest noc, co my zrobimy?
Eee...
Trzeba tutaj się schować w tym kontenerze i przespać.
Nie no, damy radę. Zbudujemy sobie dom na piasku.
Dom, dom na piasku?
Zbudujemy dom na piasku. Czekaj, zrobię pochodnie, bo tu nic nie będzie widać w nocy. Remove, tak.
Um.
I podpalamy.
O! Pierwszy raz zrobiłem to. Jak to się robi?
Płonący topór. L-kę przytrzymaj.
L. Nie. Jak się podpala ten topór?
No L trzymasz.
A dobra.
No. O, ja widzę jak ten, jak płonie u ciebie i też rozświetlasz.
Turururu.
No to spoko. Hmm, mm, mm.
A, jak się wystraszyłem!
Ty, bo się pokazał tak.
Jak tak znienacka wyskoczył?
No. I ty dwa tu jeszcze są. Chodź, uciekamy w las. Ty, i naskoczył na mnie.
Trzech, czterech, dawaj, dawaj. Turururu.
<laughs> Trzeba uciekać.
Jeden się pali. Przez ten ogień nic nie widzę.
A to u mnie easy. Easy.
Nie no, trzeba coś znaleźć, to nie, nie wytrwamy do rana. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś.
Tutaj. W lesie.
Ej, już przestał mi się palić, no nie.
O.
Słabo.
No to jest to, gdzie ja miałem.
Tu?
Ten jest spad.
I tu jest wodospad.
No. To ja miałem...
I fajnie to wygląda.
Ja miałem bazę dokładnie w tym miejscu. Tu.
O, tutaj.
Ach. O, lina.
No, dwie.
Ej, trzeba tu się przespać czy coś, bo...
No to czekaj, to z- zrobię dokładnie to samo, co zrobiłem u siebie. Tylko będziemy po...
Chociaż na jedną noc, bo nie wytrwamy, nie?
No, będziemy potrzebowali drzewno. A nie, bo przecież można to łóżko z patyków chyba zrobić. Hmm.
Trująca woda, nie pijemy.
Gdzie jest jakieś łóżko?
Fajne miejsce, ale nie będziemy chyba robili tutaj tak jak ty miałeś, nie?
Nie, no chyba nie. Nie można robić tego, ale można zrobić altankę. O, na przykład altankę byśmy sobie zrobili.
Cokolwiek, żeby się tylko przespać.
Hmm.
Nie, bo zamarzam.
O, to jest łóżko. A to, czekaj. siedemnaście patyków, a ja tyle nie mam. Masz więcej patyków, Leon?
Mam.
Jakieś osiem?
Oj, jeszcze dwa.
Dobra, to przepłynę się na szybko. No, to prędkość <laughs> pływania. Dawaj, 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 dawaj.
Sobie królika ugotuję.
O. Dobra. Mm.
Ej, to łóżko jest dla jednej osoby czy dla dwóch?
To znaczy, no, nie wiem.
<laughs>
<laughs> Mi się wydaje, że dla jednej, no ale... No ale zmieścimy się we dwóch, tak? Zmieścimy się we dwóch. Gdzie tylko są więcej patyków potrzebuję. Dobra. Dobra. Dobra, mam patyki. Lecę. Szybko. Tylko nie wiem, czy to łóżko w ogóle nam coś da, ale...
Ciekawe.
No, nie można spać. Można tylko zapisać, ale to zapiszę świat.
Nie. Marnowane patyki. A to zapisz.
No, zapisałem.
Zapisz, bo zaraz nas zabiją.
Nie no, easy, easy, easy.
Ja się tu chowam.
Zapisane. <laughs> Jak śmiesznie siedzisz w kącie.
Co to? A nie, to woda, to trująca, fuj! Wypluj. Ała. Nie posłuchał mnie.
Ej, upiekę se to mięso.
Ej, co to są za skrzyki?
Tych chyba dzików, co biegają na czterech łapach.
Wow. Strasznie ten wodospad zagłusza wszystko.
Rzucę w ciebie kamieniem. No i się odsunąłeś akurat. Dobra.
O, okej. To tu masz tego, jak chcesz, żółwia do zjedzenia.
Nie, już zjadłem, już dzięki.
Dobra. Hmm, czekaj chwilę, zrobię tu małą, z, z, zrobię małą przerwę, bo muszę jedną rzecz się dowiedzieć.
Nie chcę pić tej wody.
No to słuchajcie, moi mili, kończymy z Leonem na tą chwilę ten odcinek, jako taką małą zapowiedź epickiej przygody w The Forestie. Także do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach i pamiętajcie, żeby wbijać na mojego fanpage'a, Snapchata i tam lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie Leona. Link w, kanale, w opisie.
<laughs>
Trzymajcie się, hej!
Nie, cześć.